Siemano, witam w drugiej części budowania wyspy. Trochę tutaj podmieniłem rzeczy. Na przykład dodałem tutaj takie skały, które miałem zrobić w poprzedniej części, ale no niestety zapomniałem. Tą figurkę przestawiłem i te takie stworki, na przykład tutaj ten niebieski, tutaj ten zielony zrobiłem w innych miejscach. A tak to tutaj się zbytnio nie pozmieniało. No i dzisiaj zrobimy trochę większą tą wyspę. Tutaj zrobimy śnieżny taki biom, trochę taki śnieżny. Tutaj potem na pewno nie w dzisiejszym odcinku zrobimy latarnię, na przykład w części trzeciej. I inne, na przykład tutaj jeszcze zrobimy wyspę i inne takie różne rzeczy, które będą sprawiały, że ta wyspa będzie jakaś taka żywa, a nie tylko tutaj dwie figurki. Tutaj ta dziewczyna patrzy się na coś właśnie też, może tutaj damy jakiegoś szkieleta. Tutaj już zaczepiłem taki mały klocek z dzyndzlem. Więc dodamy tu jakiegoś szkieleta, który właśnie ten dzyndzel będzie się łapał za jego ramię. No i to jakoś ogarniemy. Na początku może myślałem, że tutaj dodamy na przykład taki oto klocek. O, i to będzie jakiś tam inny gatunek, niezbadany gatunek kwiatka jakiegoś. Ten kot też się nie zmienił. No i dalej, co możemy zrobić? Zobaczymy. Już wiem. Tutaj w tych miejscach dodamy sobie żagle, na przykład jeden tutaj. Ta całość się trochę rusza. O, na przykład tutaj już mi spadło. Ten przesuniemy trochę dalej od siebie. Chwila, zaraz to ogarnę. Dobra, gotowe. I dobra, mówiłem o szkielecie, także dodamy sobie, dałem tutaj mu taki topór. To jest szkielet zestawu Lego Fortnite z obozu Iskry. Tam był zwykły bananek, Iskra i ten szkielet. Właśnie to sobie go zabierzemy i właśnie weźmiemy go tutaj za ramię, przyczepimy.
Tutaj. No i już ta dziewczyna będzie mogła się na kogoś patrzeć. Szkoda, że nie mam czapki takiej kapitana, żeby go mianować na kapitana tego wraku. No ale trudno. Moim zdaniem jeszcze tutaj jest pusto, więc dodamy sobie takie dwie figurki. Na przykład jedna będzie na takim przezroczystym klocku, że niby będzie lewitowała, ja była jakieś moce. Druga będzie taka nachylona, patrzyła się na niego. A trzecia to będzie taki trochę taki niski chłopak z maską i jakimiś mocami, nie wiem, elektryczności czy coś takiego. Trochę mi przypomina ten koleś, był taki koleś, on się nazywał Marty, na przykład z Tortugi był i on był z filmu Piraci z Karaibów. To właśnie on mi go trochę przypomina. Tutaj jeszcze dodamy takie doki, na przykład już zrobiłem taką podstawę. Oj, oj, oj. Chwila, zaraz to ogarnę. Dobra, i już wszystkie zasoby są na swoim miejscu. Tu są węgielki, tam jeszcze jakiś kompas jest. No i można to tu przyczepić, to będą jakieś doki. No i dodamy jeszcze tutaj taką figurkę, że niby on idzie po niego i chce go tymi swoimi ostrzami. Nie wiem, czy powinienem to mówić na YouTubie, ale wiecie, o co mi chodzi. Trochę większa podstawa, bo tutaj zrobimy sobie nieco innego jak rekina. Trochę nie wyszedł, ale mam nadzieję, że to trochę przypomina rekina. No i dodamy tutaj sobie wysypkę z takim starym drzewem i takim ziutkiem, który ma jakiś tam przyrząd do mierzenia czegoś czy coś takiego. No i to jest jakiś badacz, który trafi na tą wyspę, nie wie jak się dostać. I przyczepimy sobie ten. No i dałem mu jeszcze taką obrażoną minę, bo wie, że za nim jest rekin. No i nie wie jak uciec, więc ma trochę przekichane. No i gość programu, czyli tutaj zrobimy nieco inno, jak już wcześniej przygotowaną. No i chwilę się zepsuło trochę. Biom śnieżny. I tutaj będzie pod takim kątem, że To na razie weźmiemy tutaj. To jest tak, to jest ciekawie zrobiony element paneli fotowoltaicznych zaczepiony na chwytaku. No i jak zrobimy go bokiem, no to... Znaczy bokiem. Jak zrobimy go od tyłu, to będzie można zrobić kawałek morza. Ale na razie to musimy zdjąć. Opa. I przyczepić oto. No i tutaj mamy takie różne kości, dużo śniegu. Tu jakieś kości takie pomniejsze porozrzucane. Tutaj jest ogon, tutaj dwie części żebra. No i zobaczymy, jak to będzie. No i jeszcze zapomniałem, tutaj jest jakiś jeden kwiatek. Tutaj jest drugi kwiatek. No i mamy tutaj wcześniej z tamtego odcinka już poznaną figurkę dziewczynki z teleskopem, która patrzy na gwiazdy. Chociaż jest dzień, ale w nocy to działa. Na serio. No i na koniec jeszcze możemy dać ten element już wcześniej zdjęty. Wsuniemy go o tam, żeby trochę nie wystawał. I tutaj wszystko wczepiamy. No i cała makieta jest na razie gotowa. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy się Wam nie podoba, bo może być więcej takich serii. No i piszcie też w komentarzach, co tutaj dobudować. Siema!